Ten rok planujemy zamknięciem no, prawie czterystu wydarzeń w ciągu całego roku, jakie odby-, odbywały się i odbędą jeszcze do końca roku, zarówno w obiekcie, jak i wokół niego. Oznacza to, iż ten w ciągu tego roku odwiedziło nas siedemset tysięcy osób. W dwóch trzecich kalendarz areny na, areny na przyszły rok jest zapełniony. To jest powód do, do zadowolenia. Mamy oczywiście zaplanowanych y, słynnych artystów, słynne zespoły, które wystąpią z koncertami. Mam tutaj na myśli Iron Maiden, chociażby Depeche Mode. Artyści, no Peter Gabriel ostatnio ogłoszony. Mamy również nadzieję, że Celine Dion do nas dotrze. Natomiast oprócz y, dużych wydarzeń koncertowych, także w dziedzinie sportu nie zabraknie emocji.
Zapraszamy już dziesiątego grudnia na Super Enduro, czyli imprezę motorową, za którą bardzo, bardzo tęskniliśmy, a troszeczkę później od dwudziestego ósmego grudnia z kolei Four Nations Cup, czyli taki wielki przedsmak Mistrzostw Świata w piłce ręcznej, które rozpoczną się już dwunastego stycznia tutaj też w Tauron Arenie. Zaraz później niespodzianka, czyli turniej finałowy Tauron Pucharu Polski, zmagania z kolei siatkarzy. Chwilę później, bo już na początku marca Cavaliada, czyli zawody końskie, które też cieszą się ogromną popularnością wśród dzieci. No i później już przechodzimy do okresu wakacyjnego, dwudziesty Memoriał Wagnera, też tutaj w Tauron Arenie, także w drugiej połowie sierpnia myślę, że czekają nas kolejne siatkarskie emocje i zakończenie sezonu jesiennego i Królewskiej Triady Biegowej, czyli dziewiąty Cracovia Półmaraton Królewski. Jeszcze czekamy z ostatecznym potwierdzeniem daty, z uwagi też na inne wydarzenia i wybory październikowe, także pewnie ją ogłosimy troszeczkę później, ale na pewno finisz będzie tutaj w Tauron Arenie.